Drugi raz nagrywam, ale dobra. Jak Bóg stworzył cały świat za 1 złoty. Miał tylko i miał jedno zło, zło było na świecie i za jedno zło po prostu Bóg stworzył cały świat. Zło to było kapitałem Boga, także Bóg wziął te jedno zło, złoty i w 7 dni Bóg stworzył cały świat, więc wziął ten 1 złoty i podzielił na 7. I wyszło mu, że na jeden dzień ma kapitału, ma po prostu sposobności 14 groszy i 28, 5, 7, 1, 4, 2. To był jego kapitał dzienny. Czyli w poniedziałek mógł wydać te 14 groszy i tak dalej, nie? To był po prostu, to był koszt 24 godzin. To był koszt 24 godzin. Czyli jedna godzina Boga kosztowała 0, 0, 0 grosza i 59, 50, 59, 5, 2, 5, 2, 3, 8, 5, 2, 3, 8, 0, 5, 2, 0, 2, 0, 0, 9, 5, 2. To był koszt godziny. Godziny. Tu pokażę. Tutaj następnie, tutaj był w groszach koszt jednej minuty. Bo czas, jednostka czas, prawda, koszta jednej minuty. A jedna sekunda to był koszt w groszach taki. I teraz tak. Czyli razy 60, czyli to jest jednej minuty, razy jednej godziny i razy 24, 14 groszy <laughs> to jest, to tak was Polska wycenia. Po prostu, no dobra, no i razy 7. I to wychodzi 1 złoty. I teraz tak, o co chodzi? I teraz, tarau, patrzcie. Podzielić na 7 z powrotem, jeden dzień. I skoro tak, skoro za jeden dzień, za 20, 14 groszy Polska wyceniła obywatela swojego na 14 groszy, czyli 28555. Ale to nie jest możliwe, to jest nierealne, ponieważ jednostka czasowa musi mieć tu odpowiednik w najmniejszej po prostu jednostce po prostu pieniężnej, walutowej, bilonie. Bilonie. Także o co tu chodzi? Chodzi o to, że po prostu zrobili taki myk, że zrobili tak. Razy 1, 6, 8 i wyszło. A dlaczego 1, 6, 8? Teraz, ja wiem. I wyszło, że 24 grosze na cały dzień, czyli grosza za